Cześć, witajcie, Grzesiek, Trenuj dla zdrowia. Dzisiaj będziemy rozmawiać o spacerze rolnika. Farmera. Spacer farmera to ćwiczenie bardzo rzadko spotykane na siłowniach, a szkoda, bo jest ono bardzo dobre i można z tego ćwiczenia czerpać wielkie profity, nie wspominając o tym, że jest to ćwiczenie funkcjonalne, które przydaje się po prostu w życiu codziennym, bo któż z nas nie chodzi na zakupy i nie nosi czasem nawet bardzo ciężkich siatek z kartoflami, z zgrzewki wody i tak dalej, i tak dalej. Co daje nam spacer farmera? To w zależności od tego, do czego chcemy użyć tego ćwiczenia, możemy zbudować niesamowitą siłę globalną i tutaj uwaga, ważna rzecz, jeżeli robimy bardzo ciężkie spacery farmera, to może to ćwiczenie przełożyć się na inne globalne, ciężkoatletyczne ćwiczenia, takie jak martwy ciąg, jakieś ciężkie wiosłowania, przysiady, nawet wyciskanie na klatę i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, budujemy tutaj siłę globalną. Przy czym uwaga, powinniśmy tutaj użyć naprawdę dużego, konkretnego ciężaru. Ale możemy też tego ćwiczenia użyć zupełnie inaczej. Możemy tutaj postawić bardziej na wytrzymałość, bądź też wytrzymałość siłową. Wtedy dźwigamy mniejsze ciężary, ale na przykład robimy dłuższy dystans. Czyli nie idziemy trzydzieści metrów, tylko sto metrów. Oczywiście, tak, wiem, nie każda siłownia ma takie warunki, ma takie możliwości, dlatego wiadomo, każdy robi to, co jest możliwe na swojej siłowni, ale jeżeli jest miejsce do tego rodzaju ćwiczenia, to jak najbardziej powinniśmy korzystać i robić spacer farmera, przynajmniej od czasu do czasu wdrażać go do swojego treningu. Co nam daje spacer farmera? Na jakie mięśnie działa spacer farmera? No i tutaj tych mięśni jest bardzo, bardzo dużo. Mięśnie brzucha, skośne, proste, mięśnie pleców, prostowniki, najszerszy, co tam jeszcze, kaptury. No ogólnie działa globalnie na mięśnie core, na mięśnie nasze stabilizacyjne, bo przecież idąc z dużym ciężarem w rękach musimy jednak ten nasz korpus, to nasze ciało ustabilizować i musimy to, w to włożyć bardzo, bardzo dużo wysiłku. No i dlatego też ono bardzo fajnie działa na nasze ciało. Oprócz tego oczywiście, ponieważ jest to chodzenie, no to pracują nogi, w związku z tym całkiem mocno muszą pracować, nie wiem, łydki, pośladki, częściowo uda. Krótko mówiąc, spacer farmera spowoduje, że będziesz silny i zdrowy jak koń. Ale nie taki, tylko taki.
No dobrze, to teraz jak wykonać takie ćwiczenie? Sylwetka powinna być wyprostowana, pośladki napięte, brzuch napięty, łopatki ściągnięte i skierowane w dół, czyli tak zwana retrakcja depresji. I ogólnie całe ciało jest bardzo mocno napięte. I spokojnym krokiem przemieszczamy się z punktu A do punktu B. Inny wariant to jest wariant z trap barem. Zasady są dokładnie te same. Ze sztangą na plecach, ze sztangą przed sobą, na przykład tak zwane spacery zerchera. Możemy też wykonać spacer kelnera, jednorącz, bądź też oburącz. Może jeszcze tylko dodam o ćwiczeniach jednorącz, że one tutaj dają troszeczkę inny bodziec od ćwiczeń oburącz, ponieważ występuje tutaj tak zwane antyzgięcie, które świetnie działa na skośne brzucha. Dużo lepiej niż kiedy trzymamy oburącz. I to by było na tyle. Zalecam wszystkim spacery farmera, zerchera, kelnera, zwał jak zwał, ogólnie mówiąc spacery z obciążeniem, bo to bardzo fajne ćwiczenie, a poza tym też taki dodatek do rutyny treningowej, który fajnie nam trening urozmaici. Myślę, że przynajmniej od czasu do czasu warto je wdrożyć do naszego treningu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętajcie, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Aha, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie lajki i możecie napisać też w komentarzu, o czym powinien być kolejny film. To na razie.